Lemurowa, co ty robisz? No co, walka na śnieżki?
Cześć kochani, chciałam was przywitać w naszym filmie. Przepraszamy za przerwę. Chcieliśmy właśnie o tym powiedzieć, ale to chyba w innym filmie albo pod koniec tego. Chciałam też powiedzieć, że jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, tutaj wam się wyświetli mój Instagram, ale też możecie obserwować tutaj detektywa, w sensie no, możecie, bo ja więcej wrzucam rzeczy, a detektyw to tam czasem, ja go też tam wklejam w moje filmy czy coś, no, posty, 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 bo aż się wywaliłam. Wiecie, że się go oznacza, no to też mu się na profilu oznacza, w sensie też u niego na profilu jest, ale to nie znaczy, że to jest jego post. Musicie sprawdzać, kogo to post, ponieważ to jest mój post. Większość razy tak jest. No i ja, słuchajcie, wrzuciłam posta takiego. Tutaj wam się wyświetli. I słuchajcie, ten, kto widział tego posta, wie, że jesteśmy w mieście. W sensie jeszcze do niego jedziemy, ale w sumie jesteśmy i słuchajcie, będziemy jechać do McDonalda chyba. I nagramy wam to dzisiaj taki po prostu luźny wypad do miasta z detektywem. On tu, nie wiem, siedzi i coś na telefonie robi, więc po prostu muszę nagrać sama. Jeśli widzicie, to tutaj nagrywamy tak, a nie tak jak zawsze, wiecie, jak to się mówiło, poziomo czy piono. Przepraszam, czasem po prostu nie wiem. No to chyba mogliście zauważyć. Bo wiecie, to było słabe, że tak nagrywaliśmy. Takie mało profesjonalne, ale mam nadzieję, że teraz będzie lepsza jakość i lepsza jakość oglądania. Zawsze jakoś ta jakość była słaba, nie wiem dlaczego. Ale dobra, może trochę tutaj z wami detektyw pogada. Cały czas tylko na tym telefonie siedzi tu.
Ja tutaj, kochani, chcę powiedzieć, że nie siedzę cały czas na telefonie, jak to Lemurowa mówi, tylko ja tu posta też wrzucam. Też wpadajcie na mojego Instagrama. I to nie tak, że Lemurowa częściej wrzuca, ja tam rzadko wrzucam, ale ona jakieś tam, wiecie, że idzie na pazurki, a ja co, chodzę na pazurki? Nie. I do warsztatu często jeżdżę dla aut i w ogóle, więc także pamiętajcie i na razie nasz TikTok to jest problem trochę, bo ogólnie to się zalogować nie możemy, ale to już nieważne też. I mamy nadzieję, że będzie lepsza jakość właśnie tych filmów.
No a ja wam już tutaj waszą tą ulubioną lemurową, która tutaj cały czas gada na mój temat, że ja tylko na telefonie siedzę. O widzicie, i teraz tak nagle, wiecie, nagle tak posta wrzucam.
Sam siebie w ogóle. Nie, to tylko dlatego, że powiedziałam, żebyście do mnie częściej wpadali. I on się teraz zazdrosny, że to naprawdę, że to prawda, że on mało postów mniej ode mnie na pewno wrzuca. Chyba z 4 swoje wrzucił, albo 5. To przecież to jest wstyd. Chciałam też powiedzieć, że w ogóle to mam ochotę z detektywem jutro nagrać niedzielny vlog, bo słuchajcie, to już taka tradycja trochę. Chyba już 2 były, albo 1, albo 2. Nie wiem, on teraz coś tam puszcza tego Instagrama jego. Załamać się można, słuchajcie. No i słuchajcie, nie przedłużając, widzimy się chyba w McDonaldzie, albo jak będziemy jechać, bo nie wiem w sumie, co mam jeszcze powiedzieć. Zostawiajcie łapki do góry i subskrypcje. My, słuchajcie, jedliśmy w aucie, na wynos wzięliśmy. I słuchajcie, teraz tutaj się trochę przewietrzamy, ale słuchajcie, zobaczymy się za chwilę, ponieważ po prostu jesteśmy najedzeni i słuchajcie, trzeba chwilę odpocząć. A my tutaj gdzieś będziemy teraz chyba na działkę naszą jechać, ale potem jakby do domu jedziemy. I coś tam jeszcze się w domu nagra, bo mam pomysł na drugą część filmu. Ale to się dowiecie później.
Tutaj, kochani, też ja coś powiem. Zjedliśmy McDonalda, nie nagrywaliśmy, jak zamawiamy i w ogóle, no bo nie wiem, tak po prostu.
My już, słuchajcie, w domu. Tam detektyw nie zdążył swojej przemowy dograć, bo już musieliśmy tam wyruszać z tego miejsca. Ale już jesteśmy. No i słuchajcie, kochani, my już jesteśmy w domu. Ale chciałam wam powiedzieć, bo też mówiliśmy, że na swoją działkę zajedziemy, ale jednak nie zajechaliśmy, bo jednak potrzeby nie było. Bo detektyw coś tam ostatnio tam czapkę zostawił i chciał wrócić, ale pomyślał, że innym razem. I słuchajcie, postanowiłam, pomyślałam sobie, że jest taka działka, w sensie też nasza. Jedna działka to jest nasza, w sensie tam wiecie, kamerzystki rodziców, a i tam często jeździmy, a druga to jest dziadków kamerzystki. I my właśnie jak jedziemy na przykład tam na działkę, bo tam jest dom, nad jeziorem to jest w ogóle. Chciałam właśnie z tego film nagrać i tam jest dom i my sobie tam zawsze śpimy, nocujemy, jak przyjeżdżamy tam. I chciałam właśnie nagrać z tego film, że fajnie by tak było. Raz już nagrywałam, ale jakoś się usunął chyba z kamery. I tak wyszło, ale bardzo fajnie tam jest zawsze, tylko wiecie co, musiałabym na wypas, w sensie my na wypas, bo wiecie, wszystko ja mówię na filmie, to już się czuję po prostu jak po prostu ja bym tylko nagrywała na tego YouTube'a, bo słuchajcie, wróciliśmy i patrzcie, detektyw już tam przy komputerze, jak widzę, że on se już coś tam ogląda.
Słuchajcie, tutaj kamerzystka wszystko przybliży, to my już wszystko będziemy wiedzieli. Aha, tu Fordów mu się znowu zachciało. Będzie oglądać znowu. Jak my już mamy dwa auta. Już tyle tych aut od Forda kupował, ale nawet nie chodzi o to, cały czas je ogląda. Cały czas nowe musimy mieć. Nawet nie wiem, po co nam dwa, bo ja na przykład nie mam prawo jazdy, a on ma. Więc kto tym drugim będzie prowadzić? No widzicie, tam strzałeczka, to dopiero tego Forda wyszukał. A wracając do tego tematu, czyli do tematu, że nagramy działkę, w sensie jak tam, wiecie, vlog z działki. Tylko też taka jest sprawa, że tam nie ma internetu i musielibyśmy właśnie te filmy wstawić jakieś, żebyście nie płakali za filmem. No wiecie, żeby nie było, że nie wstawiamy, no to bo tam nie ma internetu, a przecież czas tam nagramy i wstawimy wam. Na przykład vlog z działki, to by był fajny film. No i też chciałam pokazać, powiedzieć, że długo czasu się montuje, nagrywa i w ogóle już to sporo jest czasu, więc nie zawsze liczcie na film, ale liczcie, że może następnego dnia będzie, ale jak już to pamiętajcie, wchodźcie na Instagrama. A ja muszę iść już robić obiad. A ten sobie teraz będzie Fordy oglądać. O patrzcie, taki zdziwiony nagle.
Co ty mi tu lemurowa gadasz? Przecież ja żadnych tutaj Fordów nie oglądam.
No tak, tak, żadne Fordy, no. Szkoda gadać, kochani. Po prostu detektyw nie umie ukrywać, że po prostu ogląda Fordy, bo chce nowe auto sobie znowu kupić. Po co nam trzecie?
Jakie trzecie? Przecież my tylko jedno mamy. A drugie jest, ale ono jest zepsute.
To trzeba było nie psuć. A ja się z wami żegnam. Pa, pa!